Tym razem chcę pokazać aktualny wygląd hodowli mojej. Trochę poopowiadać, jak karmię i pokazać sztuki, jakie teraz są. Więc zaczynam od boksów rozpłodowych. Tak wyglądają kotniki. W tym roku sobie robiłem. Tutaj już są razem z królikami. Po kolei mamy. Tu na tych boksach siedzą albo same samice, albo samice z maluchami. Już trochę się zaczęło ich rodzić, także już jest co pokazywać. No tutaj siedzi sobie w kotniku wyszła. Kolejna żelazista. Tutaj mamka, czyli termontka z resztą tamtego miodu. Ich było 14, także porozdzielałem na matkę i mamkę. Trochę odpadło. Kolejna królica, ona miała gdzieś maluchy już 3-tygodniowe, gdzieś się pochowały. Kolejna już na wykocie praktycznie, że tam 2 dni chyba zostały. Tutaj nowy nabytek od Pawła Krawczyka, samica Barkę. No, tutaj kolejna samica, gdzieś świeżo urodziła, akurat ta obok kotnika, tam za nią są maluchy. Czarna, moja wielka samica i jej kwietniowa córka jeszcze większa. Tutaj kolejny potworek, samica z 15 kwietnia, w wadze teraz równo 10 kg. O, taka oto dziewczyna. I kolejna samica tutaj od Somera, też już praktycznie zaraz się będzie kocić. I tu samica od Pawła Krawczyka, o, widać, siedzą maluchy tam. No więc boksy rozpłodowe tak to się prezentuje. Jest tutaj 15 stanowisk. Także trochę tych maluchów mi tutaj się zmieści okocić, ale i tak one się tu nie wszystkie rodzą, bo samic mam 2 razy tyle, więc część się tam rodzi na klatkach, ale to za chwilę je pokażę. Więc tak jak mówiłem, teraz wchodzimy do... Chcę pokazać drugie pomieszczenie, zaraz włączę światło, będzie zdecydowanie lepiej widać. Jest to już moje główne pierwsze pomieszczenie, gdzie siedzą same szare. O, na tej ścianie samice, na tej chłopaki.
I zaraz będę mniej więcej chociaż pokazywał po kolei, coś tam więcej o nich opowiadał. Żeby tylko nie chciały mi wyskakiwać, to będzie można spokojnie. O. Teraz tak one wyglądają. Na górze po lewej stronie samiec od Malinowskiego po Hartlebie, po prawej są młode samce. Mój samiec po Pawła Krawczyka samcu. Niżej mamy po lewej również samiec od pana Malinowskiego majowy. Potem mój samiec kwietniowy. I na dole dwa moje samce. Po prawej stronie już dwuletni z zeszłego roku mój najlepszy samiec. Po lewej z tego roku, z lutego, mój królik. To jest pierwsza szóstka. Może kogoś zdziwić, że tam trochę w tych klatkach jest brudno, nazwijmy to w cudzysłów ujęte, ale ja jestem i opieram się na szkole tej starszej mu, żeby czyścić królikom naprawdę jak już jest niezbędna potrzeba, bo jednak on potrzebuje mieć te swoje mikrośrodowisko, mikroklimat, własne bakterie, więc jak spokojnie siedzą, amoniaku tu wcale nie czuć u nich, to nie ma potrzeby czyścić. Teraz następny rzut na górze. Mój samczyk z 15 kwietnia po ślepiem, który zaraz tu będzie pokazany. Ten po lewo z... Proszę <laughs> zobaczyć, jak wygląda głowa jednego drugiego. Po lewo ten wielki łeb to jest czempion pana Malinowskiego, wybitny samiec. Tutaj jest mój styczniowy samiec. Teraz po lewo widoczny z kwietnia samiec od Piotrka Chmiela, a tutaj kwietniowy mój samczyk. I na dole wspominany ślepy i samiec od Pawła Krawczyka. Niestety teraz jest to okres wylinek, więc okrywa nie jest najlepsza, więc nie bardzo się to prezentuje, zwłaszcza u tych królików już dorosłych, bo jeszcze kwietniowe to w miarę wyglądają. No, ale to taki mniej więcej pogląd, jak to u mnie wygląda. Takie miśki, można by rzec. No i już zamykamy, otwieram zaraz ostatni słupek z samcami. Tutaj, bo jeszcze tam mam w jeszcze jednym pomieszczeniu kilka, ale to młodych chłopaków. Tutaj od Malinowskiego pana Jarka po Hartlebie styczniowy, mój samczyk z lutego, końca lutego. I tutaj z końcówki marca z połączenia Krawczyk-Krawczyk.
No, takie sympatyczne, także tutaj, tu praktycznie już większość, tam może pojedyncze sztuki nie były puszczane, bo kwiecień, maj też już puszczam. One wszystkie już są w wadze, także to są już samce użytkowane w rozpłodzie w większości. Już nawet zaraz będą ojcami, jeśli nie są. Natomiast teraz przechodzimy do samiczek. Na górze po lewej stronie córka ślepego z kwietnia, po prawej moja samica po Pawle Krawczyku, po lewej moja samica po samcu od pana Malinowskiego i tutaj moja samica z połączeniem dwojga moich królików. Tam uciekła do tyłu, się schowała samica od Hena. Tutaj moja styczniowa. Wszystko to są, dodam, wielkie króliki, także 9-10 kg one mają. Nawet i te młode sztuki. To tak wygląda pierwsza szóstka, poza tymi co tam są. I zaraz przechodzę do kolejnej szóstki samic. No, trochę tego w tym roku się udało wyhodować, także mam co pokazywać. Było bardzo dużo maluchów, dużo pozostawiałem sobie ich. Kolejna szóstka. Na górze po lewo samica od Piotrka Chmiela, po prawo moja samica z kwietnia. Niżej mamy, tu już się schowała w kotniku, bo też jest kotna, kwietniowa kolejna moja samica. Tutaj samica z końca kwietnia od pana Malinowskiego, z połączenia Hartleb, samica i czempion tam wcześniej pokazywany. I tutaj kolejny moja kwietniowa i samica od pana Jarka z lutego. No i zostało mi jeszcze tutaj do pokazania dwa słupki. Teraz już będą. To są samiczki z maja, córki ślepego. Po 9 kg już mające. Tu na dole jest córka czempiona. Wszystko już jest pokryte. Najprawdopodobniej też się już pozakacały, bo takie młode samice kryjąc to jest no, bardzo łatwo je zakocić. Tam pierwszy, drugi kontakt z samcem i one są kotne. Ale to tak jak mówię, te dwie na górze widoczne to są siostry z 19 maja. Tu jest z 15 kwietnia samica.
Także tak jak mówiłem już niejednokrotnie, zarówno i na dzisiejszym nagraniu, był to dobry rok pod względem młodzieży, pod względem zwłaszcza okrywy udało mi się ją poprawić, pod względem postawy również królików, no i zwłaszcza pod względem ilości samic, jaką udało mi się wyhodować. Także jestem zadowolony z tego roku. No i tutaj ostatni słupek. Moja samica z maja, końca maja, tam na dole uciekła jeszcze jest jedna z tych kwietniówek po mojej samicy, po Pawle Krawczyku. I na górze jeszcze samica od Pawła Krawczyka też się schowała. Więc tak to wygląda tutaj w kwestii samic. Już jak tutaj jestem, to zaraz mogę pokazać karmienie, bo tutaj też mam dużo tych wszystkich dodatków. Codziennie rano marchewki. Każdy dostaje. Używam na ten moment jeszcze trzech rodzajów granulek. Mieszam Fermpasz, Nutrenę i Unipasz, ale to tylko z racji tego, że nastawiam się głównie na Fermpasz, bo jest dla mnie wychodzi najbardziej ekonomicznie i jest najchętniej przez nie zjadany. Do tej pory jechałem głównie na Unipaszu, ale Unipasz, no coś się tam zepsuło, one słabo go jedzą, więc mieszam te trzy, żebym jakoś to mniej więcej proporcje ustawić. Plus jęczmień, tak wygląda mieszanka tych granulek z jęczmieniem. To dostają raz dziennie taki kubek. Tutaj wchodzi tam, już nawet nie pamiętam, 250 gram, 300. To tylko raz dziennie dostają paszę. Taką suchą. Ponadto co drugi dzień makuch lniany. Co drugi, trzeci dzień, bo jeszcze im daję, namaczam wysłodki buraczane z mielonym i owsem zwykłym, jęczmieniem. Dodatkowo tam jest probiotyk, plus tam takie otręby pszenne z probiotykiem, witaminy są dodatkowo jeszcze dosypywane i od czasu do czasu wrzucę im nasionek słonecznika, ostropestu plamistego i nasiona konopi, ale to tak dosłownie tam dwa razy w tygodniu to mają, bo to jest taka bomba dla nich kaloryczna, więc też za dużo nie można. Ale te wysłodki namoczane, tylko głównie, żeby ten probiotyk im dać, to co drugi dzień. Więc tak wyglądało tutaj pomieszczenie szarych i za chwilę udam się jeszcze do mojego ostatniego pomieszczenia. Tam też jeszcze trochę jest szarych, są czarnych, parę sztuk i kilka mamek. No więc tak jak mówiłem, ostatnie pomieszczenie.
Będziemy zaraz po kolei pokazywać. Tutaj na samym początku siedzą jeszcze szare samczyki, synowie ślepego. Na górze jest majowy. Tutaj jest 15 kwiecień. Ten akurat jest w tym momencie na OLX-ie wystawiony, jest dostępny do kupna. Także można sobie, jakby ktoś był zainteresowany, zobaczyć, jak on wygląda. Piękna głowa. Tu jest czarna samica z maja. Tutaj ten majowy samczyk. Tutaj już nie będę otwierał, bo tutaj jest takie głównie pasztetowe i mamki. Tu siedzi Kalifornia. Tutaj dwa samczyki właśnie do rozpłodu, do tych mamek. Termont i miks Termonda. Ale tutaj mamy następny Belgii. Tu jest niestety samica, której jak była mała, matka ucho ugryzła, ale niestety nie będzie tego widać na nagraniu, bo to trochę jest ciemno. Jest to królik na wybitnej okrywie. Naprawdę to jest jedna z najlepszych okryw u mnie na samicach. Tu jest czarna z maja samiczka. Też już jest zakocona, bo już wariuje w klatce, także niedługo będą maluchy. No może się ktoś dziwi, że puszczam takie młode króliki, ale to nie ma sensu dłużej trzymać, bo one już mają wagę, potem tylko się zapasą, będzie problem z zakoceniem. Tylko patrzę na wagę i wtedy je kryję. Samica z lutego, również pokryta, kotnik tam ma wstawiony, bo też tutaj się jeszcze rodzą na tych klatkach, bo się mi, tak jak mówiłem, tam na boksach wszystkie nie mieszczą. Tutaj jest jeszcze kilka, kilka Belgów. Czarny samczyk z maja. Też bardzo dobrze wyrośnięty. No, kolejny worek marchewek tutaj stojący. Czarny samiec ze stycznia, wielokrotnie już go pokazywałem na Facebooku, na nagraniach. Samiec na wybitnej głowie oraz tu taki wielki byk grudniowy, również mój czarny samiec. Ten na dole już ma prawie 10 kg. Ten nieco mniejszy, ale to jest do krycia jest wariat no i zwłaszcza ta głowa to jest piękna, piękna tego samca, także jestem zauroczony pod tym względem nim. Przechodzimy dalej. Tutaj kolejny samczyk od Pawła Krawczyka. Kwietniowy też wielki, wyrośnięty. Tutaj są dzieci tamtego czempiona. To wcześniej pokazywałem, ale już nie będę otwierał klatek, bo to są dwie sztuki, które zostawiłem ze względu na gen, bo ucho im poleciało, bo czempion sypie strasznie dużym uchem. Było za duże, nie utrzymało i uciekało im. Tutaj kolejny z tych czarnych samczyków, też majowy brat tego wcześniejszego. Ten też jest do kupna, wystawiony na OLX-ie.
I tutaj jeszcze dwie sztuki z Belgów. Samiec z lutego i samiczka lipcowa. Też córka czempiona. Więc tak to tutaj by wyglądało w kwestii Belgów. Parę klatek wolnych jest. Tutaj na górze mam wolne. I tutaj na górze, na dole. Także czekają na sezon rozrodczy. A tutaj jest cały, cały słupek, nie ma co pokazywać, bo to są mamki. Głównie termontki. Jest Kalifornia jedna i tam jeszcze jedna. Ale tak to głównie na termontkach bazuje, bo najlepsze są to samice do odchowu młodych. Z tym, że one służą mi do pomocy, a nie zamiast Belgów. Jak Belgijka sama widzę, że nie daje rady, bo jest słabsza, tam nie karmi ich, to wtedy zabieram pod termontkę. Ewentualnie jak urodzi za dużo maluchów i widać, że no nie ma sensu trzymać, bo i tak zdechną, i tak ta nadwyżka, to wtedy zabieram do termontki, żeby nie zmarnować takiego genu. Więc tak wygląda na tą chwilę stan mojej hodowli.